Panie Marszałku, Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja mam takie pytanie odnoszące się w zasadzie do całości projektu, ale reguły gry są bezwzględne, tylko jeden poseł może zgłosić pytanie do danej poprawki. Mianowicie <clears throat> pierwsze pytanie jest takie, czy jest intencją państwa to, aby sklepy, zwłaszcza te duże, zmieniły się w punkty konsultacji sprzedaży internetowej, bo w istocie ta sprzedaż internetowa jest nieopodatkowana, zatem jest bardzo łatwe obejście tego podatku. Tutaj żeśmy z kolegami wolnościowcami i kolegą Endekiem wymyślili takie oto łatwe obejście tego prawa. To jest pierwsza kwestia. Druga, nawiązując do wypowiedzi mojej przedmówczyni. Panie ministrze, nie mogę pana na sali wypatrzeć, ale kieruję do pana pytanie. Dziękuję. Bardzo proszę o odpowiedź konkretnie na pytanie w imieniu składane przedsiębiorców. Jakie konkretne rozwiązania powzięliście państwo w tej ustawie, aby zabezpieczyć przedsiębiorców, producentów, dostawców przed przeniesieniem ciężaru podatkowego właśnie na nich z tych podmiotów, które formalnie mają być opodatkowane? Dziękuję.